Głównym celem przyjeżdżając na Piasta było nie przegrać dzisiaj. Po tym jak w trzech ostatnich spotkaniach nam nie poszło z dużym bagażem bramek, zagrać solidnie w defensywie i można by pomyśleć, że to nie przegrać nam się udało. Ale w kontekście meczu i sytuacji, jakie mieliśmy, myślę, że jest to strata 2 punktów. I tak moi zawodnicy też do tego podchodzą w szatni. A to jest dobry sygnał. To jest dobry sygnał dla wszystkich tych, którzy nam kibicują, trzymają kciuki, bo to jest sportowa złość i za tydzień wierzę, że to przełoży się na dobry wynik w środę. Graliśmy solidnie w defensywie, przeciwnik z gry praktycznie nie stworzył sobie sytuacji, głównie w Jagiellonii po stałych fragmentach. Więc myślę, że można optymistycznie patrzeć na przyszłość, a kolejne mecze będą w naszym wykonaniu coraz lepsze. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy, panie trenerze. Teraz jest czas na zadawanie pytań. Proszę się przedstawić, podać nazwę redakcji.
Filip Podolski, Śląsk. Panie trenerze, w dwóch poprzednich meczach bilans bramkowy 0-7. W obu tych spotkaniach nie zagrał Kamil Biliński. Czy pan nadal nie jest przekonany do tego zawodnika? Bo po Krakowie pan mówi, że jest pan przekonany.
Pytał rodzina pana?
Nie.
Pan tylko się pyta jednego zawodnika.
Myślę, że to jedno z częstszych pytań pojawiających się wśród kibiców Śląska.
Wie pan, jeżeli wracamy do poprzednich spotkań, to tak naprawdę w tygodniu zrobiliśmy zestawienie. Którzy piłkarze przebywali na boisku w momencie, kiedy Śląsk zdobywał punkty. Nie chcę powiedzieć, że statystyka zadecydowała o tym, kto wyszedł na boisko. Natomiast w dużej mierze gra była oparta o piłkarzy, którzy w tym sezonie zdobywali punkty. Poza Kamilem Dankowskim, który miał specjalne zadanie, żeby dołączyć na w dzisiejszym spotkaniu, to są piłkarze, którzy punktowali do tej pory i na nich postawiliśmy. Jak pan słusznie zauważył, również jest wśród nich Kamil Biliński.
A, przepraszam jeszcze, a co zatem spowodowało, że Kamil w poprzednich dwóch meczach nie zagrał?
Próbuję sobie teraz odtworzyć. Kamil zagrał w meczu z Ruchem,
Nie zagrał z Jagiellonią i z Bytovią.
nie zagrał z Jagiellonią i nie zagrał z Bytovią. Chyba najłatwiejszą odpowiedzią na to pytanie jest decyzja trenera.
Podyktowana czymś konkretnym?
Podyktowana tym, co się dzieje na boisku. Jestem zobligowany do podejmowania decyzji. Mogą być błędne, mogą być nietrafione, ale muszą być podjęte.
A czy z dzisiejszej perspektywy uznaje pan, że były błędne, że Biliński nie zagrał w poprzednich meczach?
No pewnie, że tak. Jeżeli dostaliśmy 7 bramek, to pewnie błędne, ale nie mówię tutaj o Kamila Bilińskiego, proszę mi wierzyć.
I w kilku piłkarzy nie miałem dobre rezultaty. Spójrzmy na Augusto. Jaki problem był Augusto na przykład, który zagrał we wszystkich spotkaniach, w których Śląsk zdobywał punkty. Ani jednym spotkaniu, w którym Śląsk nie przegrał, Augusto nie był na boisku.